Dzień dobry. Witam Państwa na kolejnych zajęciach z malarstwa. Dzisiejszym tematem będzie temat, wydawałoby się, dziecięcy, zadawany bardzo często w przedszkolu czy w szkole. Tym tematem jest wiosna. A przywitał Państwa obraz Sandra Botticelliego właśnie pod tytułem Wiosna. Zobaczcie Państwo, jak można przedstawić ten temat. To nie musi być jedynie pani w kwiatach. Jak zobaczycie Państwo na następnych reprodukcjach, w jaki sposób artyści podejmowali temat wiosny. Tu mamy wiosnę wpadającą do wnętrza. Jest to widok z okna. Pamiętacie temat Państwo widoku z okna podejmowany przez Państwa na poprzednich zajęciach. Również możecie Państwo podjąć ten temat widoku z okna, wiosennego widoku z okna. Tu mamy już w rozkwicie zaczarowany ogród. Może nie jest to wiosna, już jest wybujała zieleń, dużo kwiatów, bliżej może do lata, ale jest to tak piękne, że pozwoliłam sobie też dołączyć tę reprodukcję. Zobaczcie Państwo, jak pięknie są użyte kolory i jakie światło jest zaakcentowane, biegnące wzdłuż alei, dziecko w słońcu, mama troszkę w cieniu, a jak pięknie wyglądają też kwiaty. Może mogą być Państwa prace rozbudowane kolorystycznie, mogą być też monochromatyczne. I tu mamy wiosnę Józefa Chełmońskiego. Pięknie pokazany horyzont, perspektywa. I w tym obrazie czuje się oddech. Oddech, też słońce i budzące się życie. Może też Państwo wyjdziecie w plener. Można widok z okna, jak w poprzednim obrazie, ale można też wyjść w plener. Aura będzie temu sprzyjać. Za chwilę będziemy mieć pierwszy dzień wiosny.
I tu mamy pożegnanie zimy. Pięknie pokazana woda i ostatki śniegu. I pierwsze dni wiosny. Zobaczcie Państwo, jak pięknie jeszcze śnieg jest pokazany, jak woda, jak, jak światło w wodzie. Jest pięknie pokazane. I następna, tu już mamy alegoryczną pracę. Zobaczcie Państwo, tutaj realistyczna wiosna. Również tutaj realistyczna wiosna, ale można też przedstawić w taki sposób wiosnę. Jak Państwo widzicie tę wiosnę? To praca Teodora Axentowicza, właśnie pod tytułem Wiosna. Tu mamy przykład tak pokazanej wiosny. Postać rozmalowana realistycznie i tło na tle pejzażu budzącego się życia wiosny. To obraz Jacka Malczewskiego. Pamiętacie Państwo, jak namawiałam do rysowania i malowania rąk. Macie Państwo przepięknie rozmalowane właśnie dłonie i pięknie w skrócie pokazana ręka. Też warto oglądać pod tym kątem obrazy. Nie tylko jednotematycznie, tak jak teraz zajmujemy się wiosną, ale również pod kątem techniki, jaką y, konkretny artysta używał, jak pokazuje postać, w jaki sposób maluje. Tu mamy znów alegorycznie pokazane wiosnę. To obraz Witolda Pruszkowskiego. Zachęcam Państwa do wyszukania informacji o tym artyście Witold Pruszkowski i zobaczenia reprodukcji jego prac.
i poczytania historii o nim. Bardzo ciekawych. A tu mamy umizgi huculskie Wacława Szymanowskiego. I też, proszę Państwa, zobaczcie, jak w pięknym krajobrazie wiosennym pokazana jest dziś mgła. Widać tutaj pierwsze pąki drzew. No i wiosna. Wiosna to nie tylko zieleń, to budzenie się życia, do życia to świeżość, to piękno, młodość, to też miłość. Zobaczcie Państwo, jak ulotnie namalowane są rośliny. Są, a jakby ich nie było. Też niewinność, biel symbolizująca niewinność i piękna przestrzeń. Zobaczcie Państwo, jak różnie artyści po, podejmują ten temat. I w krajobrazie, i zobaczycie Państwo w następnych też pracach i symbolicznie, i też ocierając się nawet o abstrakcję. Bo też możecie Państwo zobaczyć u siebie wiosnę, potraktować ją abstrakcyjnie, czy to w kolorze, czy to w ruchu pędzla. Może to być szaleństwo na płótnie. Zachęcam do włączenia ulubionej muzyki, może akurat wiosny Grechuty, a może jakiejś innej, lub pójścia w plener i podpatrywania przyrody. Tu mamy upojenie wiosenne. Tak artysta zatytułował swój obraz. A autorem tego obrazu jest Edward Okuń. Tu można powiedzieć, że jest to praca bardziej ilustracyjna, z zamkiem w tle, z budzącą się przyrodą wokół. Tak też można pokazać wiosnę, jak się okazuje. A tu mamy podmuchy wiosenne Witolda Wojtkiewicza. Rzeczywiście czuć w tym obrazie podmuch. Zobaczcie Państwo, jak artysta używa walor.
Jak te obrazy są efemeryczne. Farba nałożona delikatnie. Też wiosna. Nie ma tutaj soczystych kolorów, nie ma kwiatów. To jakby dopiero początek wiosny. A teraz mamy taki czas właśnie. Może nie zielone, rozkwitające drzewa, a może właśnie ten początek wiosny Państwa zainspiruje, gdzie jeszcze drzewa są ogołocone. Widać ich anatomię. Może to Państwa zainspiruje. Też artysta tak zobaczył wiosnę. To obraz Vlastimila Hoffmana. Nie ma tutaj też zieleni. Jest jakby początek budzącej się przyrody. Wykluwające się pisklaki i też przestrzeń w tle. Tu mamy obraz Jacka Malczewskiego, który zatytułowany jest w podtytule Wiosna, a głównym tytułem jest Krajobraz z Tobiaszem. Tu widać początek, bardzo widać początek wiosny. Jeszcze nie ma tej zieleni, jeszcze jest ziemia, dopiero co odkryta ze śniegu. I też zobaczcie Państwo, jak pięknie przestrzeń jest pokazana. Jak perspektywa. Perspektywą też będziemy zajmować się na, na zajęciach. Tu mamy też Malczewskiego, ale Rafała. I wiosna, która kojarzy się najbardziej z Zakopanem. I kwitnące właśnie krokusy. Tu użył artysta farb akwarelowych. Też możecie Państwo i akwarele użyć, i akryle, może kredki. Przez tę technikę zobaczcie Państwo, jak pięknie rozmyte są z tyłu góry. Też jak rozmyte są krokusy.
I jak pięknie światło jest pokazane w tym obrazie. A tu mamy impresjonistę, Claude'a Moneta i jego wiosnę. Dziewczynę czytającą w wiosennym, już wybujałym sadzie. Zobaczcie Państwo, jak pięknie użyte są kolory. I zieleń, i fiolet gdzieś się pojawia, róż, żółć, biel. Jest to feria migotająca barw, migocząca. Też możecie Państwo tak zobaczyć wiosnę, jako ferię barw, migoczących plam. Tu również sad Claude'a Moneta. I zobaczcie Państwo, jak w innych kolorach jest ten sad. Tu jest biel jeszcze, tu jest jakby początek. Dopiero co roz-, zakwitły drzewa. Jak pięknie postacie są namalowane, efemerycznie bardzo, tylko delikatnymi pociągnięciami pędzla. Wróćmy do poprzedniego. Tu już ba-, tak jest bardziej nasycone są te barwy. Jest y, większa gama kolorystyczna. W następnym jego obrazie jest to bardziej stonowane, ale jednak jak pięknie światło jest pokazane, czy na kapeluszu, czy właśnie w drzewach, czy trawa jak pięknie pokazana jest, jak światło na trawie. I gdzieś zauważone żółte kwiaty, które namalowane są plamkami. Zobaczcie Państwo, jak pięknie malowane, bo teraz zupełnie inny świat pokażę. Też można tak pokazać wiosnę. Jest to wiosna Alfonsa Muchy. Obrysowane, użyte liniowo potraktowane obrysy. Tutaj rozmalowane w tle, ale jednak elementy są obrysowane czy czarnym kolorem, czy gdzieś pojawiającym się brązem, ale jednak uwypuklające. Wszystko pokazujące. Też jakby potraktowane ilustracyjnie, ale ten artysta właśnie tak tworzył. W obrysie. Też zachęcam do poznania jego prac.
Alfonsa Muchy. A tu mamy Vincenta van Gogha i jego potraktowanie, pokazanie wiosny. Zobaczcie Państwo, róże, kwiaty w, kolor, w kolorze różowym, białym, gdzieś chmury w tle i pięknie pojawiające się światło na płocie, czy właśnie na budzących się roślinach, na trawie. Tu przewaga jest bieli, jakby jeszcze gdzieniegdzie jeszcze leżał śnieg. Gdzieś nieśmiało wychodzi zieleń. Ale widać w tym radość. Radość i w tworzeniu, i w, w samym obrazie. Zachęcam Państwa do oglądania reprodukcji, a jeśli to będzie możliwe, do oglądania oryginałów obrazów. I tu mamy jeden z bardzo, bardzo wykorzystywanych motywów prac Van Gogha, Vincenta van Gogha. I tutaj zobaczcie Państwo, jak pięknie pokazane jest drzewo. Jest to drzewo migdałowca. Jak się budzi, jakie też światło jest w tym obrazie. Przez użycie tutaj ciemniejszych błękitów i tu rozjaśnionych. Bardzo często wykorzystywany motyw w różnych dodatkach, czy notesach, czy kartkach, czy nawet na torebkach. Bardzo często. Zobaczcie Państwo też, jak malował artysta po formie, jak pokazywał, jak pięknie tu jest zieleń z żółcią. Też pojawia się gdzieś czerń nawet. Też się to kojarzy z Japonią, z krajem kwitnącej wiśni. I tu mamy przykład małej łąki wiosną, tak zatytułował artysta swoje dzieło, a tym artystą był, jest Alfred Sisley. I zobaczcie Państwo, tutaj linearnie potraktowane drzewa, gdzieś pojawiające się nawet kreski i rozbuchane niebo, rozbuchana łąka. Wszystko wrażeniowo narysowane, namalowane.
Zachęcam do studiowania, do dowolnego o oglądania. Tu mamy w taki sposób pokazaną wiosnę. Jest to pieśń wiosny Johna Williama Waterhouse'a. Wiosna, gdzie tutaj rozkwitają dopiero co pączki, pąki na drzewach. Już kwiaty wyrosły. I też potraktowanie dzieci, które dopiero co, które rosną. I mamy następny obraz. Pieśń Jamesa Tissot pod tytułem Wiosna. Proszę spójrzcie Państwo, jak pięknie pokazane są drzewa rozkwitające, jak czuć w tym obrazie spokój, jak rozmalowane są realistycznie suknie pań, a jak potraktowana jest roślinność tutaj na pierwszym planie, jednym pociągnięciem pędzla, zwłaszcza tutaj. Na pierwszym planie widać obok wody, strumyka bądź stawu. Jak pokazana jest też perspektywa w obrazie. I takie oczekiwanie może na lato. A tu mamy coś, co oczywiście kojarzy nam się bardzo z wiosną. Wiosenne porządki i wiosenne sadzenie roślin, przesadzanie. To obraz Bruegla młodszego pod właśnie tytułem Wiosenne porządki. Tu mamy zupełnie inaczej potraktowane perspektywę. Jest wszystko rozrysowane, rozmalowane pięknie. I widać, że praca wre. Dużo osób, dużo postaci, zwierząt. Zapracowani. I następna praca to obraz Giuseppe Arcimboldo.
Zachęcam do wyszukania prac tego artysty. Zatytułował swój obraz Wiosna. Jest to portret złożony z samych kwiatów, z pączków i z płatków kwiatów. Tutaj mamy liście. Pojawiają się nawet poziomki. Artysta znany jest głównie z tego, że takie portrety tworzył z owoców i warzyw. A tu mamy przykład portretu stworzonego właśnie z kwiatów. I tak ułożone pięknie kolorystycznie i też w różnorodności. Zachęcam do spokojnego oglądania jego prac i wyszukiwania różnych roślinności. A tu mamy przykład malarstwa Teresy Pągowskiej. Artystka tak widzi wiosnę. Są i zielenie, i żółcie, i błękity, i też biel, która zaraz pokryje się zielenią. Zachęcam Państwa do odszukania prac tej artystki, Teresa Pągowska. Tu mamy znów obraz Józefa Chełmońskiego i budzącą się przyrodę. Wzburzoną wodę, strumyki, jak to na wiosnę. Taki początek wiosny, bo jeszcze nawet pąków nie ma na drzewie, na pierwszym planie. Tu mamy realistyczne potraktowanie tematu. A teraz, zobaczcie Państwo, to również jest wiosna. Kaczeńce Edwarda Dwurnika. Zobaczcie, jak potraktowany jest horyzont. Po prostu poziomymi pociągnięciami pędzla, a na pierwszym planie szaleństwo żółtego koloru. I następny obraz również tego artysty, Edwarda Dwurnika. Artysta tworzył seriami, więc takich kwiatów, tulipanów możecie Państwo zobaczyć wiele w różnych kolorach. I czerwonym, pomarańczowym, też obrazy różnokolorowe. Ale będzie to również seria tulipanów. A tu mamy wiosnę artysty Umiastowskiego, Andrzeja Umiastowskiego. Też zachęcam bardzo do odszukania prac tego artysty. Są niezwykłe. Niezwykłe i takie, muszę użyć tego słowa, sympatyczne.
I tutaj widać, że jest to wiosna. Pobielone drzewa, białe, białe kwiaty na drzewie, na gałęziach. I relaks. Wiosenny relaks. I na koniec jeszcze raz Van Gogh i jego wiosna. Dziękuję bardzo i życzę udanych, pięknych prac. Wiosny, wiosny poczucia i w pracy, i w życiu. Dużo zdrowia. Pozdrawiam.